Chyba niedługo będziecie mieli dość odcinków z tej budowy, bo robię ich na potęgę, a ja witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj co? Dzisiejsza szybka akcja przygotowania oraz sprzątania tutaj do izolacji poziomej tej warstwy tutaj przed posadzką oraz przed ogrzewaniem podłogowym, czyli będziemy izolować chudziaka. A dzisiaj to tylko takie wstępne przygotowanie, a co, jak i dokładne informacje to już w kolejnym odcinku przyjedzie specjalista z firmy Izohan i powie wam te wszystkie szczegóły. Jak zrobić, co jak zrobić i z czego jest zrobione. A ja dzisiaj tylko pokażę wam, jak to szybko posprzątam i jak to fajnie można zagruntować. A gruntować będziemy takim dysperbitem. Dysperbit to jest ta sama, to jest ten sam grunt, co były gruntowane fundamenty. On posłuży tutaj przed nakładaniem papy i będę nim gruntował tutaj wszystko. A jak to zaraz wszystko wy pokażę po kolei, ale najpierw zaczniemy od tego, że ja tu muszę wszystko posprzątać. Chcecie timelapsa? No to bierzemy się do roboty.
Uff. Podłoga wyczyszczona. Teraz można się brać za... Uff. Szybko poszło, co? Można się brać za gruntowanie. Tak wygląda już cały już tutaj parter wysprzątany. Yy, tylko kotłownia została do wysprzątania. Ale to na sam koniec. O, widzicie, tu przywiało jakiegoś śmiecia. Oh. Jeszcze z pustakami muszę zrobić porządek. Zostało mi dwa, cztery, sześć dwudziestek czwórek. Ósemki będzie chciał brat. A te, jeżeli komuś by zabrakły, to może tu do mnie się zgłosić i je sobie po prostu wziąć, bo wszyscy mają wszystko pobudowane, a mi one są zbędne, a może prawie komuś sześć brakuje, bo ja wam powiem tak, z mojego doświadczenia mi zabrakło cztery. I musiałem po prostu sobie pyrt, pyrt, pyrt do składu sobie po prostu podjechać i dokupić. No. Tak więc taka moja mała sugestia. Ale znając życie, to pewnie będzie tak, że nie rób siary. Wow, ale jestem zgrzany. Dobra, teraz weźmiemy się za gruntowanie tej oto tu powierzchni. Tam to zostawimy, bo Robert będzie chciał co nieco więcej powiedzieć na temat tej, tego gruntu i jak go po, poprawnie zaaplikować i właściwości tego gruntu. Więc ja mu nie będę tutaj chleba zabierał i tylko się od razu wezmę za robotę. A wy obserwujcie, jak to pójdzie.
Plan dzisiejszy wykonany. Udało się już zagruntować największą tutaj y, powierzchnię i jest całkiem spoko. Y, Na co chciałbym zwrócić uwagę, pamiętacie jak był zlany chudziak? I dużo ludzi mówiło, co za badziewnie był zagęszczony teren. I wszystko popękało. Widzicie te pęknięcia, tak jak powstały podczas schnięcia? Cały czas są takie same i nie postępują, więc tu się nic nie dzieje. O, i jest super. O, tutaj to największe, tak jak było, tak jest. Tutaj jest naprawdę gitara, kurczę. Teraz tak, teraz wystarczy tylko tutaj Robert z firmy Izohan. I on już wam więcej, dużo więcej powie na ten temat. A to taki szybki filmik ode mnie. I to było na tyle. Ale się zmachałem, Boże święty, jestem cały mokry. Bo mam ograniczony czas, tak więc ja się sprężam i cisnę na chatę, bo mam swoje jeszcze prywatne rzeczy do zrobienia. Także trzymajcie się, cześć.